Nietypowa metoda pracy terapeutycznej, która na szczęście zyskuje na popularności, która mówi o tym, że w naszym wnętrzu, w naszej osobowości znajduje się wiele różnych tak zwanych subosobowości, które my nazywamy w IFS-ie częściami. No i IFS polega na tym, że my z tymi częściami wchodzimy w dialog, my możemy z nimi rozmawiać, my możemy poznawać ich historię. I to, co tu jest bardzo ważne, to jest to, że my nie patologizujemy różnych ich cech czy zachowań, które one w nas potrafią uruchamiać. To znaczy w takiej psychopatologii na przykład klinicznej, jeżeli osoba, dajmy na to, używa alkoholu nałogowo albo na przykład korzysta z jakichś takich niebezpiecznych zachowań, to wtedy często dokonujemy właśnie takiej patologizacji tych zachowań. Mówimy, że to jest złe, że to są mechanizmy, które szkodzą człowiekowi i jakby za wszelką cenę staramy się je przepracować i tak jakby ich pozbyć. I często klienci przychodząc do gabinetu mówią: Pani Kamilo, bo ja chciałbym się pozbyć, odciąć, albo ja chciałabym skończyć z tym i z tym, czy mi Pani w tym pomoże. I podejście IFS-u proponuje nam, żebyśmy zamiast karać siebie za to, że mamy te części, zamiast z nimi walczyć, weszli z nimi w rozmowę i je poznali. Czyli to jest zupełne odwrócenie paradygmatu takiego dotychczasowego, który mówi o tym, że jest jakaś jedna norma, są jakieś takie jedne szyny, my musimy się w tych szynach trzymać, jak zjeżdżamy na jakiś boczny tor, to jest niebezpiecznie i powinniśmy wrócić. IFS nam mówi, że my możemy mieć mnóstwo różnych szyn i to, że my nie jedziemy tą, która jest wyznaczona na przykład przez jakąś normę, to jest coś bardzo złego i strasznego i natychmiast trzeba wracać na ten główny tor, tylko chcemy zrozumieć, skąd się to w ogóle wzięło, że my tam zjechaliśmy, że te tory należą do nas, że ten pociąg należy do nas i chcemy sprawdzić po prostu, co jest dla nas, dla naszego wewnętrznego systemu najlepsze.